Zapraszamy na filmik mówiący o prawach człowieka, zawierający
Definicję praw człowieka.
Wywiady z uczniami i nauczycielami.
Oraz podział praw.
Przedstawimy Wam prawa, których państwo nie powinno nam ograniczać.
Pracownicze obejmujące zakaz pracy przymusowej.
Prawo do ochrony socjalnej oraz prawo do ochrony zdrowia.
Prawa rodziny obejmujące prawo rodziny.
Prawo do edukacji.
Prawa w dziedzinie kultury obejmujące prawo udziału w życiu kulturalnym.
Przedstawimy Wam prawa, które musi nam zagwarantować państwo. Prawo do życia,
Wolność i bezpieczeństwo osobiste.
zakaz tortur,
Wolność sumienia i wyznania.
wolność słowa, prawo do obywatelstwa, prawo do wolnych wyborów.
Prawo do sądu. Prawo do prywatności. Wolność zgromadzeń i stowarzyszeń.
Prowadziliśmy parę wywiadów z nauczycielami i uczniami, jakie według nich jest najważniejsze prawo człowieka, a teraz posłuchajcie ich wypowiedzi. Pani Marcelino, jakie według Pani jest najważniejsze prawo człowieka?
Myślę, że prawo do nauki.
A dlaczego?
Każdy obywatel ma prawo bezpłatnie uczyć się na szczeblu podstawowym i potem na dalszych, wyższych.
Bardzo dziękujemy.
Proszę.
Jakie jest według Pani najważniejsze prawo człowieka?
Według mnie najważniejszym prawem człowieka jest prawo do życia.
A dlaczego?
Ponieważ dzięki temu prawu mamy prawo do wolności słowa, religii, do wolnych sądów, no i w ogóle życie to jest największa wartość, jaką my posiadamy.
Dobrze, dziękuję.
Magda, jakie według Pani jest najważniejsze prawo człowieka?
Według mnie najważniejszym prawem człowieka jest prawo do wiedzy i prawo do informacji. I zachęcam do korzystania z tego prawa, zwłaszcza osoby młode. Dlaczego? Słuchajcie, no bo jeżeli dobrze korzystamy, korzystamy z, ze sprawdzonych źródeł informacji, z niezależnych źródeł informacji, to podnosimy swoją świadomość i trudniej jest później nami manipulować. Przejmujemy po prostu kontrolę nad swoim życiem i zachęcam właśnie młodych ludzi do korzystania z tego prawa na co dzień. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jakie jest według Ciebie najważniejsze prawo człowieka?
Według mnie najważniejszym prawem człowieka jest wolność słowa, aby każdy mógł reprezentować to, co chce.
Dziękujemy Ci bardzo. Według Ciebie jest najważniejsze prawo człowieka?
Pra, prawo człowieka, jakie jest najważniejsze? Prawo do wolności.
Okej, dziękujemy.
A jakie jest według Ciebie najważniejsze prawo człowieka?
Picie i jedzenie.
Dobra, dzięki.